To nie pierwsze zatrzymanie w półtysięcznym Wiśniewie na Mazowszu, ale pierwsze tak głośne.
Policjanci zauważyli kierującego Skodą, który znacznie przekroczył prędkość w terenie zabudowanym.
Za kierownicą Donald Tusk, były premier, były szef Rady Europejskiej, w końcu przewodniczący Platformy Obywatelskiej.
Kierowca ten, jadący z prędkością 107 km na godzinę, został zatrzymany do kontroli. Kierowca nie kwestionował swojej winy.
Jest przekroczenie przepisu drogowego, jest kara zatrzymania prawa jazdy na 3 miesiące plus 10 punktów i mandat. Adekwatna. Przyjąłem ją bez dyskusji.
Skomentował Donald Tusk. Nie tylko on, bo przy takim kierowcy temat porusza od prawa do lewa.
Pirat drogowy Donald Tusk złamał prawo i stracił prawo jazdy. Wszyscy jesteśmy równi wobec prawa. Tylko po władzę warto się śpieszyć mniej powolnie. Na drodze sporo to jednak kosztuje.
W tym przypadku 500 zł mandatu. Do kontroli doszło przed Mławą, 125 km od Warszawy. Krajowa siódemka to najkrótsza trasa ze stolicy do Trójmiasta, ale po drodze jest wiele miejscowości, gdzie jechać można maksymalnie 50 km na godzinę.
Prawda jest taka, że jest to jeden z najbardziej sprawiedliwych przepisów, który obowiązuje nas wszystkich. Osoba, która przekracza dozwoloną prędkość o więcej niż 50 km na godzinę w obszarze zabudowanym, traci prawo jazdy na 3 miesiące, ale jeszcze przez 24 godziny może tym samochodem kierować, ażeby dojechać do domu.
Po 3 miesiącach Donald Tusk odzyska prawo jazdy. Wystarczy, że zgłosi się do urzędu.
Nie kończy się to żadnym egzaminem sprawdzającym kwalifikacje.
Były premier nie będzie musiał zdawać drugiego egzaminu na prawo jazdy. Jeśli w takiej sytuacji kierowca jeździłby dalej, bez prawa jazdy, wówczas mógłby je stracić na zawsze. Cyprian Jopek, Wydarzenia.